Dobra, słuchajcie, jeszcze jeden dzisiaj taki filmik. Dostałem informację na maila, że ktoś właśnie zauważył nową wersję tego testera do baterii 18650, lajonków tak zwanych. Chińczyki, jak widać, idą za ciosem. Najpierw była pierwsza wersja, która nie posiadała takiego fajnego, jak tutaj widzicie, interfejsu. Potem wyszła druga wersja, właśnie ta zmodyfikowana. Tu jak widać już dodali obsługę tam różnych trybów i tak dalej. No jednym słowem troszeczkę poprawili tam tych rzeczy. No i teraz słuchajcie, mamy trzecią wersję. Jak widzicie, tu już jest na wypasie 4 koszyczki na lajonki. Już mamy jakiś wentylator na radiatorach zamontowany. No i też bardzo fajne menu, także wow, można powiedzieć. Ktoś już to ma w Polsce, z tego co się orientuję, bo tak jak mówiłem, dostałem informację na maila. I jestem ciekawy. Dobra, zróbmy tak. Jeżeli ta osoba będzie to oglądała, to słuchaj, napisz w komentarzu odnośnie tego urządzenia, jakie są twoje wrażenia z tego używania. Być może zachęcisz też innych do zakupu tego. Sam bym to przygarnął, coś takiego. No 4 koszyczki już można fajnie sobie testować. No tego brakowało w wersji z jednym koszyczkiem, tak? Bo tam chyba tylko można było jednego lajonka testować. Tak, bo jeden był na zasilanie, a drugi był do testowania. Także tutaj, jeżeli są wszystkie, ale tak, są wszystkie, bo piszę 4 channel, czyli 4 kanały. Także wow, to już jest fajna wersja, naprawdę. Za ile? Za 44 to jest ta, a ta wypasiona kosztuje, słuchajcie, 77 zł. 77 zł. Od czasu do czasu można sobie pozwolić na takie zakupy. No i co wam powiem, no wygląda zacnie. Fajny sprzęcik. Nawet ta pierwsza wersja, którą ja posiadam, muszę powiedzieć, że jestem z niej zadowolony. Robi robotę fajną. A tutaj możemy sobie 4 lajonki testować. Uuu, pany. To już jest coś fajnego. Zastanawiam się, czy Chińczycy pójdą jeszcze dalej, jeszcze wydadzą jakąś jeszcze, nie wiem, do wypasioną wersję niż ta. Chociaż ta już robi też tutaj widać fajną robotę.
Jeżeli chodzi o te koszyczki, to polecam od razu sobie przelutować <laughs> od drugiej strony wszystkie pola lutownicze, bo jak niektórzy widzieli, co się stało po wkładaniu, wyjmowaniu, wkładaniu, wyjmowaniu z tego koszyka lajonków. Niestety Chińczyk tam nie dopilnował do końca tych pól lutowniczych i zrobił się mały ząg. Dobra, podlinkuję to do opisu filmu. Powiem wam tak, no tutaj piszę wersją 3.0, ta 2.0, ja mam 1.0. Czyli najgorzej, najbardziej zaburzoną. Chciałem sobie kupić tą wersję 2.0 z racji tego, że już można sobie tutaj ustawiać te napięcia rozładowania, można sobie ustawiać, ile cykli ma trwać ten test. No jak widzicie, Chińczyki potrafią zrobić ciekawe przedmioty, tak? Dobra, jeżeli ktoś będzie coś takiego posiadał, bądź posiada, niech napisze w komentarzu coś więcej na ten temat, jak to się sprawuje. Czy można na przykład zrobić tak, że wkładam 4 lajonki i zrobić test dla wszystkich czterech, że on mi potem pokaże, ile pojemności ma 1, ile pojemności ma 2, ile pojemności ma 3 i ile pojemności ma czwarty bank? Jeżeli tak, to wtedy jest super sprawa, bo wkładam sobie 4 lajonki, on mi robi testa. Dla mnie bomba. Dobra, nie przedłużam, kończę, pozdro, trzymajcie się. Wersja 3.0, jak widzieliście sami.